W przedostatnim meczu domowym rundy jesiennej rozgrywek czwartej Ligi Dolnośląskiej Grupy Wschodniej piłkarze M K S Nysy Kłodzko zmierzyli się z G K S Mirków/Długołęka, z którym Nysa dwukrotnie rywalizowała w sezonie dwa tysiące osiemnastym na dwa tysiące dziewiętnasty. Wtedy trenerem M K S-u także był Krzysztof Konowalczyk i dwukrotnie zespół z Kłodzka musiał uznać wyższość rywali. Na kłodzkim stadionie G K S wygrał dwa do jednego, a w rewanżu cztery do jednego.
Dzisiaj przyjechaliśmy do Kłodzka podtrzymać e, dobrą serię rywalizacji między tymi drużynami. E, Jest ona na naszą korzyść. Mam nadzieję, że na boisku potwierdzimy i zrobimy wszystko, żeby tą serię podtrzymać, żebyśmy mogli mówić, że Nysa Kłodzko nam leży. A co zrobić, żeby wygrać ten mecz? Myślę, że ustrzec się błędów własnych, które w obronie gdzieś e, ostatnio miały za duży wpływ na wyniki końcowe. Myślę, że korzystać bardziej z błędów przeciwnika niż przeciwnik z naszych.
Nie patrzę na to przez pryzmat tamtego sezonu, żeby to był rewanż, bardziej patrzę, żeby tutaj był w tym sezonie dwa zwycięstwa, życzę sobie tego, a my mamy inny zespół, przemieliśmy, oni mają inny zespół, ten trener dopiero przyszedł teraz tydzień temu, bo jeszcze e, dwa tygodnie temu był w fotohigienie Gaś, także tutaj też e, na pewno ten zespół poznaje, chyba że lepiej zna, nie, nie mam za wiele informacji akurat na ten temat, ale wiem, że e, tutaj nie patrzę na to, czy to jest rewanż, czy nie, to jest kolejny przeciwnik, z którym musimy powalczyć o trzy punkty. Jeszcze miesiąc temu stwarzaliśmy sobie więcej sytuacji, troszkę poprawiliśmy grę w obronie, lepiej się bronimy, jest tam na pewno ciężej strzelić bramkę, ale to się przełożyło na to, że też mniej sobie stwarzamy, czyli jakby nie, nie zachowaliśmy równowagi. No na pewno staraliśmy się to gdzieś poprawić. No, warunki mamy w tygodniu ciężkie, bo trenujemy na Orliku i, i tutaj tam się za wiele nie da zrobić, więc każdy, kto trenuje na Orliku, wie, jakie to są warunki trenowania, ale yy, myślę, że dzisiaj zaszły małe zmiany w kadrze i na niektórych pozycjach yy, i ta siła rażenia dzisiaj będzie większa.
W obecnym sezonie zespół z Długołęki rozpoczął zmagania od czterech porażek z rzędu. Przełamanie nastąpiło w piątej kolejce z Orłem Ząbkowice Śląskie trzy do dwóch. Rywale Nysy w dziesięciu meczach zgromadzili dziewiętnaście punktów i plasowali się w tabeli na jedenastym miejscu. Natomiast zespół z Kłodzka był na piętnastym miejscu z dorobkiem dwunastu punktów, trzech wygranych, trzech remisów i ośmiu porażek. Ostatnio przegrał zero do dwóch w Dzierżoniowie z Lechią, czyli liderem rozgrywek. Do spotkania z G K S-em Nysa podchodziła bez swojego najlepszego strzelca, zdobywcy sześciu goli w lidze Mikołaja Kotwasa.
Mikołaj ma problem z kolanem, nie jest to nic poważnego, ale dzisiaj zadecydowaliśmy, żeby Mikołaj odpoczął, ponieważ nie będziemy narażać jego zdrowia na, na coś poważniejszego. Dzisiaj kadrowo wyglądamy dobrze, bo mamy wąską kadrę, ale są wszyscy z tej wąskiej kadry. Nikogo nie zabrakło, nikt w dzisiejszym meczu nie pauzuje za kartki, także mamy silną ławkę, której nie mieliśmy od długich kolejek, nawet nie pamiętam, kiedy ostatnio mieliśmy tak pełną kadrę.
W zespole dzisiaj przyjechaliśmy z szczupłą kadrą meczową, piętnaście osób, siedmiu, ośmiu zawodników chorych, na których dzisiaj nie możemy liczyć. Mam nadzieję, że ci, którzy są, podołają temu spotkaniu i wywieziemy stąd trzy punkty.
Pierwsza połowa spotkania należała do przyjezdnych. W dziewiętnastej minucie po faulu Kierkiewicza na Berkowiczu sędzia podyktował rzut wolny, którego wykonawcą był Filip Skórnica. Po jego dośrodkowaniu piłkę próbował wybić główką z pola karnego zawodnik z Nysy Krzysztof Pietrzykowski. Jednak zrobił to tak niefortunnie, że skierował ją do własnej bramki i goście po samobójczym golu wygrywali jeden do zera. Minutę później po faulu Barskiego na Żminkowskim sędzia podyktował kolejny rzut wolny. Tym razem jego wykonawcą był Jakub Berkowicz, a dośrodkowanie wykorzystał Paweł Pytel, pokonując bramkarza Nysy i tym samym podwyższając prowadzenie. W dalszej części spotkania Nysa próbowała zmienić niekorzystny wynik, ale brakowało skuteczności. Również goście próbowali podwyższyć wynik spotkania, ale na posterunku byli obrońcy Nysy. Do końca pierwszej połowy wynik już nie uległ zmianie. Nysa schodziła do szatni, zaliczając dwubramkową stratę. Na drugą połowę zespół gospodarzy wyszedł całkiem odmieniony. Nie minęły trzy minuty, a Kłoczanie wrócili do gry. Dośrodkowanie z rzutu wolnego Krzysztofa Pietrzykowskiego wykorzystał Piotr Satanowski i głową pokonał Mateusza Salamagę i gospodarze cieszyli się z kontaktowego trafienia. Zespół Krzysztofa Konowalczyka poszedł za ciosem i w sześćdziesiątej siódmej minucie udało się odrobić straty. Akcję rozprowadził Tomasz Pierzchalski, który podał do Satanowskiego, a ten wypatrzył w polu karnym niepilnowanego Łukasza Tracza. Pomocnik M K S-u piętką skierował piłkę do siatki, notując tym samym trzecie trafienie w tym sezonie. Od tego momentu gra się wyrównała, a końcówka należała do gości. G K S w ostatnich minutach meczu stworzył sobie trzy dogodne sytuacje, jednak nieskuteczne i ostatecznie wrócił do domu z jednym punktem, bo wynik już nie uległ zmianie. M K S Nysa Kłodzko zremisował na własnym boisku z zespołem G K S Mirków Długołęka dwa do dwóch.
Pierwszą połowę zagraliśmy słabo, ale nie na tyle, żeby ją przegrać dwa zero, bo e, przeciwnik też sobie nie stworzył żadnej sytuacji, a strzela dwie bramki po niczym, po błędach po prostu no, no, no i obrony, i bramkarza gdzieś przy stałym fragmencie gry. I, i, i po bardzo słabej pierwszej połowie przeciwnik schodzi do, do przerwy z wynikiem dwa zero i musimy to potem gonić, co jest bardzo trudne. No. Druga połowa to już uważam pod nasze dyktando. E, mocno przeważaliśmy, stwarzaliśmy sobie sytuację, strzeliśmy dwie bramki, ale po dwóch bramkach też jakby to wszystko zwolniło i takiej sytuacji, żeby ten mecz dzisiaj wygrać i strzelić bramkę na trzy dwa, to nie mieliśmy, a wręcz przeciwnie, bo w końcówce, w czasie doliczonym już nie wiem, co się działo, że brakowało ludzi w obronie, wszyscy już patrzyli tylko na grę do przodu i tak naprawdę mogli jeszcze nas w doliczonym czasie gry skarcić, bo mieli dwie sytuacje sam na sami, mogło być cztery dwa. Nie strzelili tego, mamy dwa dwa i patrząc na cały przebieg meczu, to jestem niezadowolony, ale patrząc na sytuacje końcowe, no to trzeba się cieszyć z punktu. Ale mimo wszystko jestem bardzo niezadowolony, bo te punkty były dla nas bardzo ważne i remis nam nie za wiele tutaj daje, jeżeli chodzi o tabelę.
No na pewno czujemy niedosyt po tym spotkaniu, prowadząc do przerwy dwa zero i myślę kontrolując ten mecz. Po przerwie oddana inicjatywa, strzelona bramka przez Przeciwnika, powiedzmy, że firmowe zagranie dziś bramka Satanowskiego. No wiedzieliśmy, że te dośrodkowania są adresowane zawsze do niego. No niestety nie ustrzegliśmy się błędu w kryciu. Ta bramka, myślę, że napędziła gospodarzy w tym meczu. Oddaliśmy inicjatywę. Też nasze braki kadrowe się gdzieś tam ujawniły, bo nie było gdzieś wsparcia z ławki. No myślę, że po prostu fizycznie opadliśmy z sił. I musimy jak najwięcej osób reaktywować na przyszły mecz, żeby ta ławka była pełniejsza i można było dokonywać korekt w trakcie meczu.
Zespół G K S Mirków Długołęka kolejne swoje spotkanie rozegrał u siebie jedenastego listopada z zespołem Mechanik Brzezina, a Nysę czeka spotkanie w Ząbkowicach Śląskich z tamtejszym Orłem. A w najbliższą sobotę, czternastego listopada, Nysa podejmie na własnym boisku w ostatnim domowym pojedynku tego sezonu zespół L K S Bystrzycę Górną.